Kup pay-per-view na t v kropka wotore kropka com.
Dzień dobry, nazywam się Krystian Rosa, jestem uczestnikiem turnieju WOTORE. Yy, Mam dwadzieścia trzy lata, osiemdziesiąt sześć kilogramów. Yy, Na chwilę obecną ćwiczę w Gladiator Kutno. Głównie mm, trenuję stójkę, jak i zapasy. Myślę, że moją mocną yy, stroną jest stójka. Sądzę, że są e, bardzo dobrymi zasadami. Możemy się sprawdzić na każdej płaszczyźnie. Jak, no ogólnie no, czuję się tu bardzo dobrze, jak w domu, można to powiedzieć. E, tak naprawdę nie sprawdzam nikogo przed e, turniejem. Przyszedłem się tu bić, a nie e, kalkulować. Nie, przyszedłem tutaj się bić z każdym bez, bez żadnych jakichś wyłamek, jak to się mówi. Myślę, że ciężka praca i co? I twarda szczęka. Zapytali się, czy wszystko mam dobrze z głową, że się tutaj biję, ale no mam wszystko dobrze z głową. Kilka tam jakichś tak zwanych solówek miałem, ale za dużo nie będę o tym mówił, bo nie w tym tu rzecz, żeby się chwalić. dwudziestego dziewiątego wszystko pokażę, na co mnie stać. To znaczy zbytnio nie robi. Jestem takim człowiekiem, że nie patrzę, kto jak wygląda, jaką ma wagę, przychodzę, się biję. Moja pierwsza walka zawodowa w K jeden, którą wygrałem z wicemistrzem świata w karate, z Krzysztofem Cybulskim i wygrana turnieju u Denisa Załęckiego jeden na jeden. Myślę, że Wrzosek wygra, Team Wrzosek. Wszystkim ży- życzę dużo, ale to dużo zdrowia. Zapraszam wszystkich do wykupywania pay-per-view z mojego linka i zapraszam wszystkich na mojego Instagrama.
Kup pay-per-view na t v kropka wotore kropka com.